Witam, Adam Kopiec z portalu Excel i Adam. Sztuczka numer trzydzieści dwa na podstawie Excel Magic Trick numer tysiąc osiem. W poprzedniej sztuczce było na temat tego, ile wyniesie koszt opłaty na jeden okres przy spłatach dwa razy w miesiącu przez okres jednego roku. Dziś sprawdzimy dwie opcje i która jest bardziej opłacalna dla pożytkobiorcy, czyli gdzie zapłacisz mniej. I tutaj już widzisz, że P M T jest obliczone. Chcemy obliczyć teraz sumę odsetek. Excel to bardzo ułatwia, ponieważ istnieje funkcja spłać odsetki, która właśnie oblicza, ile będą Ci kosztowały odsetki od pożyczonej kwoty. I po kolei najpierw potrzebna jest stopa, czyli standardowo jest to stopa za okres, nie za cały rok, tylko za okres. Tu już jest wyliczone, więc wystarczy podać odwołanie do tej komórki. Następnie okresy, ma być ich aż trzysta sześćdziesiąt, później W A, czyli wartość początkowa, stąd brana. I teraz okres początkowy, bo tu liczymy, ile tych wszystkich okresów będzie, to okres początkowy to jest pierwszy, do końcowego, czyli stąd mogę pobrać, i rodzaj. W P M T rodzaj był domyślny, tu trzeba go wpisać, zero na koniec okresu, zatwierdzić i tak jak było wcześniej, jak podawałem tu akurat właśnie w B dwa, czyli zmienna argument W A. W zależności od strony, w której patrzysz, tu albo wstawiasz plus, albo minus, w zależności od tego, czy będzie to wyjmowane z swojej kieszeni, czy wkładane do swojej kieszeni. Sobie tu zatwierdzę i przeciągnę w bok. I tu widać, no, że tu jest na minusie. Dla naszych potrzeb właśnie mogę sobie minusik wstawić na początek i odpowiednio przeciągnąć tutaj. I teraz wyliczyć różnicę. Wystarczy od jednej wartości odjąć drugą. Ctrl Enter, zatwierdzić i widać, że opcja druga jest mniej korzystna o dwieście jedenaście złotych akurat dla tych parametrów. Jeśli chcesz, mógłbyś to obliczyć, podobnie jak wcześniej, budować całe tabele amortyzacyjne i liczyć odsetki. Tu są właśnie policzone sumy. I na koniec wynik, który jest dokładnie taki sam jak tu z gotowej funkcji Excela. Dodatkowo Mister Excel stworzył playlistę filmów związanych z, z tabelami amortyzacji. I tu jest właśnie dokładny link, gdzie możesz te filmy obejrzeć. One są w języku angielskim niestety. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału po więcej porad i informacji na temat Excela.